Myślisz, że tylko ludzie są inteligentni? Przygotuj się poznać zwierzęta, które używają narzędzi, rozwiązują złożone problemy i rozpoznają siebie w lustrze. Numer jeden tej listy cię zaskoczy. Zostań do końca. Dzisiaj zbadamy siedem najbardziej inteligentnych zwierząt na planecie, opartych na potwierdzonych badaniach naukowych. Pozycja siedem. Papuga. Na siódmym miejscu mamy papugę. Wiele osób myśli, że papugi tylko naśladują dźwięki, ale rzeczywistość jest znacznie bardziej imponująca. Papuga Żako, na przykład, może nauczyć się ponad stu słów i rozumieć ich znaczenie. Najsłynniejszym przypadkiem jest Alex, papuga badana przez naukowiec Irene Pepperberg przez trzydzieści lat. Alex potrafił identyfikować kolory, kształty, materiały i nawet ilości. Odpowiadał na pytania i rozumiał abstrakcyjne pojęcia takie jak takie samo i różne. Papugi rozwiązują logiczne zagadki i wykazują rozumowanie podobne do pięcioletniego dziecka. Z oczekiwaną długością życia do osiemdziesięciu lat mają dziesięciolecia na naukę i zaska. Pozycja sześć. Pies. Na szóstej pozycji jest pies, nasz najbliższy towarzysz od tysięcy lat. Ta bliskość zaowocowała niezwykłą inteligencją społeczną. Psy potrafią rozumieć do dwustu pięćdziesięciu słów i poleceń. Interpretują nasze emocje poprzez wyraz twarzy i ton głosu. Badanie ujawniło, że psy są jedynymi zwierzętami, oprócz ludzi, które naturalnie podążają za gestem wskazywania palcem. Rasy takie jak Border Collie wykazują wyjątkową zdolność uczenia się, zapamiętując nowe polecenia w zaledwie pięciu powtórzeniach. Psy również wykazują prawdziwą empatię, pocieszając swoich właścicieli w trudnych chwilach. Inteligencja psów jest wynikiem tysięcy lat ewolucji u boku ludzi. Pozycja pięć. Szympans. Na piątym miejscu znajdujemy szympansa, naszego najbliższego krewnego, z którym dzielimy dziewięćdziesiąt osiem procent i osiem dziesiątych D N A. Szympansy używają narzędzi w wyrafinowany sposób. Modyfikują patyki do wydobywania termitów, używają kamieni jako młotków do łamania orzechów i przekształcają liście w gąbki do picia wody. Te techniki różnią się między grupami, charakteryzując to, co naukowcy nazywają kulturą zwierzęcą. Rozpoznają własny obraz w lustrze, wykazują empatię, doświadczają żałoby i nawiązują złożone alianse polityczne w swoich grupach. Badanie Uniwersytetu w Kyoto ujawniło, że młode szympansy posiadają pamięć fotograficzną lepszą niż dorośli ludzie w określonych testach sekwencji liczbowych. Zdolności poznawcze szympansów są porównywalne do cztero-pięcioletniego dziecka.
Pozycja cztery. Ośmiornica. Przechodzimy do czwartego miejsca z zaskakującym stworzeniem – ośmiornicą. Ten bezkręgowiec posiada formę inteligencji tak różną od naszej, że naukowcy porównują ją do obcej inteligencji. Ośmiornica ma około pięćset milionów neuronów, z których dwie trzecie są rozmieszczone w jej ośmiu maczkach. Oznacza to, że każda maćka może przetwarzać informacje niezależnie. Ośmiornice rozwiązują złożone labirynty, otwierają słoiki z zakrętkami i są mistrzami ucieczki. Istnieje wiele udokumentowanych przypadków ośmiornic uciekających z akwariów, inwazji na sąsiednie zbiorniki w celu jedzenia i powrotu do własnego zbiornika przed odkryciem. Ich zdolność kamuflażu jest natychmiastowa, zmieniając kolor, teksturę, a nawet kształt w ułamkach sekundy. Ośmiornice również używają narzędzi, takich jak noszenie skorup kokosowych do tworzenia mobilnych schronień. Inteligencja ośmiornicy reprezentuje całkowicie niezależną ewolucję inteligencji kręgowców. Pozycja trzy. Delfin. Wchodząc na trzecie miejsce, mamy delfina, jedno z najbardziej towarzyskich i inteligentnych zwierząt oceanów. Delfiny posiadają duże i złożone mózgi, z obszarami poświęconymi przetwarzaniu emocjonalnemu i społecznemu. Przechodzą test lustra, wykazując samoświadomość. Każdy delfin rozwija charakterystyczny gwizd, który funkcjonuje jako jego własne imię. Inne delfiny używają tego konkretnego gwizdka, aby go wezwać, dowodząc wyrafinowanego systemu komunikacji. Delfiny współpracują w skomplikowanych polowaniach i przekazują wiedzę między pokoleniami. W Brazylii istnieje populacja delfinów, która współpracuje z ludzkimi rybakami. Otaczają ławice ryb i sygnalizują dokładny moment zarzucenia sieci, dzieląc się złowionymi rybami. Fascynującym aspektem jest to, że delfiny śpią tylko połową mózgu na raz, utrzymując drugą połowę aktywną do kontrolowania oddychania i pozostawania czujnym. Pozycja dwa. Słoń. Na drugiej pozycji jest słoń, znany ze swojej wyjątkowej inteligencji emocjonalnej. Wyrażenie pamięć słonia jest naukowo potwierdzone. Słonie rozpoznają ponad dwieście osobników i pamiętają konkretne wydarzenia przez dziesięciolecia. Starsze matriarsze zapamiętują trasy migracji i lokalizację źródeł wody, wiedzę przekazywaną przez pokolenia. Słonie demonstrują złożone rytuały żałobne. Kiedy członek grupy umiera, dotykają ciała trąbami, pozostają w ciszy i wracają do miejsca lata później. Istnieją zapisy słoni odwiedzających kości zmarłych krewnych. Wykazują empatię międzygatunkową, pomagając zwierzętom innych gatunków w trudnościach. Słonie używają narzędzi do różnych celów i przechodzą test lustra, wykazując samoświadomość. W niektórych sanktuariach słonie nauczyły się malować, trzymając pędzle trąbami i tworząc abstrakcyjne kompozycje.
Połączenie inteligencji poznawczej i emocjonalnej słoni jest prawdziwie niezwykłe. Pozycja jeden. Wrona. I dochodzimy do pierwszego miejsca. Najbardziej inteligentnym zwierzęciem na świecie, proporcjonalnie do rozmiaru ciała, jest wrona. Wrony wytwarzają i używają narzędzi w niezwykły sposób. Modyfikują patyki, tworząc haczyki do wydobywania larw z pni. W słynnym eksperymencie opartym na bajce Ezopa, wrony zdołały podnieść poziom wody w pojemniku, dodając kamienie, wykazując zrozumienie przyczyny i skutku. Ich pamięć twarzy jest imponująca. Wrony rozpoznają indywidualne ludzkie twarze i pamiętają je przez lata. Jeśli ktoś stanowi zagrożenie, komunikują te informacje innym wronom, które zaczynają unikać tej osoby nawet bez wcześniejszego bezpośredniego kontaktu. Wrony planują przyszłość, chowając jedzenie i pamiętając setki różnych miejsc. W niektórych miastach nauczyły się wymieniać przedmioty na jedzenie z ludźmi, wykazując zrozumienie barteru. Najbardziej imponujące jest ich zdolność do sekwencyjnego rozumowania. W testach wieloetapowych wrony wykonują do ośmiu zadań w sekwencji, aby osiągnąć nagrodę, umiejętność porównywalna do siedmioletniego dziecka. Wrony również demonstrują zachowanie zabawowe, zjeżdżając po ośnieżonych dachach najwyraźniej dla zabawy. Naukowcy sugerują, że w alternatywnym scenariuszu wrony mogły rozwinąć formę cywilizacji. Jak widzieliśmy, inteligencja w królestwie zwierząt przejawia się na różne sposoby. Podczas gdy wrony dominują w rozwiązywaniu praktycznych problemów, słonie wyróżniają się pamięcią i empatią. Delfiny rozwinęły wyrafinowaną komunikację, a ośmiornice reprezentują całkowicie inną formę inteligencji. Każdy gatunek wyewoluował zdolności poznawcze niezbędne do przetrwania, pokazując nam, że inteligencja nie jest wyłącznością ludzką, ale raczej różnorodną i fascynującą cechą życia na Ziemi. Dochodzimy do końca tej listy siedmiu najbardziej inteligentnych zwierząt na świecie.